Obecność tylu fachowców zajmujących się dziedziną geografii, geologii świadczy niepodważalnie o tym, że walory turystyczne, krajoznawcze i geomorfologia miejscowości Górzno, jak i również jej okolic, to jeden z wielu atutów turystyki promujących nasze tereny i uwypuklających nasze tereny na mapie Polski.
Szanowni Państwo, punkt miał objaśniać Marcin Sobiech jest moim magistrantem dyplomowanym i obecnie jest na studiach doktoranckich. I realizował tutaj pracę magisterską. Dlaczego realizował tu? Ja robiłem tu kiedyś pracę doktorską w tym terenie. Rejon Górzna był jednym z pierwszych obszarów, które zacząłem badać szczegółowo pod względem geomorfologicznym, ale i również odsłonięcia. Ale on pochodził z Górzna, stąd był zainteresowany analizą geomorfologiczną i poszliśmy w kierunku nowoczesnej analizy przestrzennej rzeźby z wykorzystaniem narzędzi GIS. I kilka słów powiem Państwu na temat tego, co wcześniej zostało stwierdzone, co wniosły wyniki badań z zastosowaniem właśnie tych nowoczesnych analiz geoprzestrzennych. Znajdujemy się, proszę Państwa, w rynnie jezior Górzeńskich. Dokładnie mniej więcej tu mamy jezioro Górzno, tu jest ten północny kraniec tego jeziora i my znajdujemy się na jednej z form wałowych, bodajże tutaj, dokładnie. Tam jest jeszcze następna bardziej na zachód. To jest rynna Jezior Górzeńskich, jezioro Górzno, jezioro Młyńskie. To jest jezioro, przepraszam, rynna jeziora Księtek, wzdłuż której jechaliśmy, tak? Tu były te moreny czołowe akumulacyjne, wzdłuż których jechaliśmy. Tu jest ta forma szczelinowa os i potem szczelina, którą też widzieliśmy po lewej stronie. Rynna księska, jak Państwo widzicie, ciągnie się i dochodzi, tu kończy się. I cały system rynien. Tu był zatem koniec tej rynny. Tu rynna Górzno i rynna jezior Bryńskich tutaj. Ta rynna i ta rynna związane są z maksymalnym zasięgiem ostatniego zlodowacenia. Ten maksymalny zasięg ostatniego zlodowacenia świetnie widoczny jest na numerycznym modelu terenu. Proszę zwrócić uwagę, tu jest ten wyższy teren, tymi kolorami takimi czerwonymi, to jest wysoki poziom zandrowy, czyli najwyższy poziom zandrowy, a linią przerywaną to jest granica, gdzie miał miejsce Postój krawędzi lądolodu. W czasie tego postoju funkcjonowała rynna Jezior Bryńskich i również w tej części dochodziła rynna Jeziora Lidzbarskiego, która znajduje się jeszcze dalej w kierunku północno-wschodnim. W czasie maksymalnego zasięgu wody rozcinały podłoże i akumulowały osady w formie stożków zandrowych, czyli tych takich form typu outwash fans czy sandur fans, jak to będziemy nazywać. Świadczą o tym charakterystyczne elementy rzeźby, a więc dystrybutywny charakter dawnych kanałów, powiedzmy takich proglacjalnych. Państwo macie bardzo dobrze to objaśnione w materiałach w Landform Analysis. Ciekawą rzeczą jest to, że ta rynna jezior Bryńskich w tej części, jak Państwo widzicie, jest szeroka i zwęża się do formy takiego pojedynczego tunelu. Bardzo dobrze to widać, proszę Państwa, na tym schemacie. W czasie maksymalnego, do tego jeszcze w czasie maksymalnego zasięgu, tu macie Państwo ten maksymalny zasięg, próbowaliśmy odtworzyć miąższość lądolodu, jaka by mogła tutaj być w czasie maksimum, które przyjmujemy, że było w granicach 19-18 tysięcy lat, czyli mniej więcej maksymalny zasięg w lobie Wisły odpowiadający fazie poznańskiej. Otóż miąższość przy różnych parametrach A, ten parametr A to, proszę Państwa, jest taki parametr, który nawiązuje do termiki lodu. Im lód cieplejszy, tym parametr A jest niższy, im lód zimniejszy, tym parametr A jest wyższy. Przyjęliśmy tutaj dla tej części trzy parametry A0,5, A1, to jest taki lód, powiedzmy, ciepły, dość płaskie czoło i 1,5. Więc z naszych obliczeń wynika, że prawdopodobnie miąższość w tej części, powiedzmy, gdzie tworzyła się rynna jezior, powiedzmy, Bryńskich, rynna Księska, dochodziła gdzieś do 150 do 200 metrów mniej więcej. Z naszych obliczeń tak to wynika. I proszę Państwa, z badań, które przeprowadzone były w tym obszarze, ale także z pozostałej części Pojezierza Dobrzyńskiego, bardziej w kierunku południowo-zachodnim, wskazuje, że są istotne przesłanki występowania wieloletniej zmarzliny i prawdopodobnie podejrzewamy, że brzeżna część lądolodu, która występowała w strefie maksymalnego zasięgu, mniej więcej do tego miejsca, mogła być przymarznięta do podłoża.
Tu Państwo macie schemat pokazujący tworzenie się rynny jezior Bryńskich. Rynna jezior Bryńskich to jest taka rynna szeroka w tej części tutaj. To jest tak zwana tunnel valley, jak to nazywają powiedzmy w literaturze anglojęzycznej, czyli taka szeroka dolina tunelowa, w obrębie której przemieszczał się kanał, czyli taki powiedzmy tunnel channel, czyli pojedynczy kanał, i migracja tego kanału pozwalała na utworzenie takiej szerokiej rynny, tak jak tutaj Państwo widzicie. Natomiast ten odcinek końcowy, bardzo wąski, prawdopodobnie my sugerujemy, że właśnie przez to, że była obecność wieloletniej zmarzliny, ten kanał prawdopodobnie przebijał się przez wieloletnią zmarzlinę i tutaj nie było obocznego przemieszczania się kanału, tak jak w tej części na zapleczu. Są też inne formy wskazujące na obecność wieloletniej zmarzliny, mianowicie prawdopodobnie wały lodowo-morenowe, które tworzyły się tutaj w tej części i ta płaska powierzchnia tutaj nieurozmaicona na południe od rynny jezior Bryńskich. Proszę Państwa, analiza lineamentów, którą tutaj pokazana jest na tych zdjęciach, wskazuje zielone lineamenty. To są lineamenty związane z formami powstałymi mniej więcej równolegle do krawędzi lodowej. Natomiast kolorem niebieskim, to co Państwo macie tutaj w tej części, lineamenty, które związane są z odpływem wód proglacjalnych, czyli widzimy wody odpływające w kierunku południowo-wschodnim. Natomiast te lineamenty kolorem brązowym związane są z aktywnym lodem. Taki jest układ, czyli mamy strefy marginalne tak położone, odpływ wód proglacjalnych w kierunku południowo-wschodnim i formy, które jakby zachowują czy przechowują ślady działalności subglacjalnej. I teraz wracamy do tego samego, czyli mamy maksymalny zasięg ostatniego zlodowacenia, tworzenie się zandru, dwóch stożków zandrowych, stożka bryńskiego, który był tworzony przez wody wypływające kanałem typu N, czyli rynną jezior Bryńskich, i drugi stożek lidzbarski, który, proszę Państwa, był związany z funkcjonowaniem kanału najpierw rynny lidzbarskiej, a potem kanału typu R, czego świadectwem jest forma ozowa występująca tutaj. I ta część zandru, ten stożek lidzbarski zachował charakter akumulacyjny, natomiast ten w znacznej części został zniszczony przez działalność erozyjną. Zwracają uwagę wyraźne koryta i takie doliny marginalne, które między innymi tutaj występują. Ciekawostką tego jest to, proszę Państwa, że znajdujemy jakieś dziwne obniżenia daleko na południe od maksymalnego zasięgu ostatniego zlodowacenia.
Tutaj, że prawdopodobnie związane to jest, czy mogło być związane z przebijaniem się wód pod wysokim ciśnieniem, które mogły przebijać wieloletnią zmarzlinę i wypływać na zewnątrz i zamarzać. Mogłyby to być lody nalodziowe właśnie tego typu, opisywane w literaturze, między innymi choćby przez Kozarskiego, ale też innych badaczy, dlatego że tutaj raczej trudno te obniżenia tłumaczyć jakimiś bryłami martwego lodu. Po czym, proszę Państwa, po tym maksymalnym zasięgu ostatniego lądolodu nastąpiła recesja i krawędź lądolodu ukształtowała się mniej więcej wzdłuż tej linii i wówczas utworzyła się rynna jezior Górznieńskich, w której się znajdujemy, i ta rynna jeziora Bnicy. To jest taki prawdopodobny zasięg lądolodu. I jak się odwrócicie Państwo, popatrzymy tutaj, to mamy rynnę jezior Górznieńskich tutaj, to ta granica, która jest podkreślona lasem, to jest mniej więcej zasięg lądolodu tu pokazany linią przerywaną. Tu mamy rzeźbę subglacjalną, o genezie zaraz powiem, natomiast tam zaczyna się zandr. Tam mamy sedymentację proglacjalną w tej części i tu mamy młodszy poziom znowu, czyli starszy związany z maksymalnym zasięgiem i młodszy również Zand Dobrzyński, który, proszę Państwa, przykrywał, między innymi przykrył lody, które konserwowały starszą rynnę związaną z maksymalnym zasięgiem ostatniego lądolodu, czyli rynnę księską, rynnę bryńską, jak i rynnę lidzbarską, co powoduje, że rzeźba tego zandru jest silnie urozmaicona, jak pokazują to choćby, proszę Państwa, już obrazy lidarowe, które tutaj, którymi dysponujemy, przynajmniej dla części, że występuje to niesamowite urozmaicenie rzeźby, dużo bardziej niż mi to się wydawało na podstawie analizy map topograficznych wcześniej. Jeśli chodzi o tą rzeźbę, którą tu widzimy, która jest przed nami, to jest jeden z piękniejszych, najbardziej malowniczy krajobraz. Te, proszę Państwa, formy, ja 20 lat temu tutaj będąc na sympozjum poświęconym czy dedykowanym profesorowi Niewierowskiemu, jak i później w 2000 roku też? Czy tutaj nie, tu nie ale w 94 i w 2001 na konferencji drumlinowej, ja to interpretowałem tę formę jako drumliny.
Nie, w 2000 chyba nie byliśmy.
To, co Państwo, to na czym siedzicie, to co widać, ten piękny, malowniczy krajobraz. Jak się popatrzy, proszę Państwa, na ten obraz, to są też to formy kręte, tutaj zaznaczone, wykartowane, występują również po drugiej stronie. Dzisiaj, proszę Państwa, interpretacja jest taka, że są to formy erozji subglacjalnej, formy powstałe w wyniku erozji wód subglacjalnych.
A tam takie brązowe, małe wyżej trochę.
To, a tu na Wysoczyźnie, to są jeszcze formy drumlinowe, to się zgadza. Te tutaj. Jest ukierunkowanie form na Wysoczyźnie Morenowej. One mają te lineamenty właśnie nawiązujące do kierunku ruchu lodu, czyli powiedzmy kierunkowość rzeźby tutaj jest związana rzeczywiście z lodem lodowcowym. Tu mamy formy marginalne, prawda, zorientowane w ten sposób, a tu rzeźba związana z erozją wód subglacjalnych. Czyli to jest powiedzmy, pewne są analogie do form, które występują w obszarze najogólniej zbujeńskim. I innymi słowy, można na obszarze Pojezierza Dobrzyńskiego wyróżnić dwie strefy wyraźnej, dużej dynamiki wód subglacjalnych. Strefą, którą byliśmy wcześniej, czyli najogólniej nazywalibyśmy go obszarem zbujeńskim, i mamy tu drugi obszar, obszar górznieński, gdzie jest kilka rynien, dalej na północ również, w powiązaniu z rynnami Pojezierza Brodnickiego, w których będziemy jutro, między innymi jeziora Retno. To jest cały system drenażu wód, który się kończył tutaj. I efektem erozji tych subglacjalnych jest właśnie ta rzeźba. Pierwszą rzeczą, na którą mi zwrócono uwagę właśnie na sympozjum drumlinowym, to jest to, jak wyjaśnić ten stosunek właśnie tej krawędzi do ukierunkowania tych form. To mi podkreślano, że to nie pasuje do form drumlinowych. No bo tak faktycznie jest. Układ form drumlinowych powinien być mniej więcej prostopadły do przebiegu krawędzi lodowej. Tutaj ten warunek nie jest spełniony. I wtedy rzeczywiście zacząłem się zastanawiać, że być może coś tu nie gra, tak? I faktycznie, gdybyśmy mieli drumliny, to powinniśmy mieć ukierunkowane nie tak, zgodnie z ukierunkowaniem rynny, tylko prostopadle do krawędzi lądolodu, która mniej więcej przebiegała na tym odcinku. I tutaj na koniec jakby takie etapy formowania rzeźby glacjalnej w rejonie Górzna. Więc mamy maksymalny zasięg lądolodu, funkcjonowanie dwóch rynien, najpierw Księska, Lidzbarska, potem dochodzi rynna Jezior Bryńskich, tworzenie się dwóch stożków zandrowych, stożek bryński, stożek lidzbarski, stożek bryński silnie zniszczony, stożek lidzbarski lepiej zachowany. Obydwa będą jeszcze przedmiotem szczegółowych badań na zdjęciach lidarowych, ale również chcemy szczegółowo zbadać ten wylot tego tunelu typu R, tutaj właśnie w stożku lidzbarskim. Następnie stagnacja lądolodu na zapleczu maksymalnego zasięgu, po czym recesja, ukształtowanie się linii postojowej na Granicy tych właśnie form marginalnych, tutaj krawędzi sedymentacyjnej, po czym stagnacja i deglacjacja tego obszaru, wyłonienie się szeregu form kemowych, które występują tutaj w rejonie Rynny Księte, to macie Państwo tutaj szereg form kemowych w tej części, również na zamknięciu rynny jezior Górzyński. Na południe to jest ten obszar zalesiony, którego no niestety rzeźby nie możemy obejrzeć ze względu na porastający las na wschód od jeziora Młyńskiego. To tyle, nie chcę tutaj więcej czasu zabierać, może będą jakieś pytania, jakiś głos dyskusji dotyczące tego obszaru. Odległość, proszę Państwa, od tego miejsca, gdzie stoimy, do maksymalnego zasięgu jest 8 km.